Wakacje, nasz ulubiony i najbardziej wyczekiwany czas w roku. Nareszcie po tych dziesięciu miesiącach chodzenia do szkoły mamy wolne, mamy plany pospełniać marzenia, chodzić na imprezy, opalać się, spędzić wakacje w jakimś tropikalnym miejscu, przeżyć przygodę życia, no po prostu to będą wakacje idealne, co roku sobie to powtarzamy, jednak rzeczywistość wygląda trochę inaczej.
My milkshake brings all the boys to the yard, and they're like, it's better than yours, damn right.
Dlatego cześć wszystkim, ja jestem Ola, a dzisiaj Was zapraszam na Lazy Day Tag and Routine. Pokażę Wam, jak u mnie <laughs> wygląda taki typowy leniwy dzień. Zazwyczaj jak skądś wracam, zawsze po podróży potrzebuję jakiegoś takiego jednego dnia. Także zaczynamy od makijażu, więc ogólnie prawda jest taka, że w te prawdziwe leniwe dni w ogóle z sobą nic nie robię i wygląda milion razy gorzej niż nawet na tym filmie. Ale jeżeli już gdzieś muszę wyjść, no to tylko tusz do rzęsy, ewentualnie brwi, nawet widzicie, to nawet nie jest jakoś ładnie pomalowane. Wiadomo, jakiś balsam na usta. Ogólnie nie mam problemu z wychodzeniem z domu bez makijażu. Gorzej jest z włosami, tak jak widzicie. Niby pozbyłam się ostatnio czterdziestu centymetrów, ale i tak mam ich strasznie dużo. Ja mam strasznie dużo tych włosów, mam je strasznie gęste, grube. Yy, także ciężko jest coś z nimi zrobić i zazwyczaj w taki lazy day w ogóle je, ich nie myję. Zostawiam takie, wiecie, swoje loczki jakieś dziwne. A jeżeli już yy, gdzieś muszę wyjść, no to właśnie najczęściej wiążę sobie po prostu tą górną część w kucyka, wtedy nic mi nie leci do twarzy i jest mi po prostu naprawdę w tym bardzo wygodnie. Albo robię tego słynnego messy bun, który i tak co chwilę mi się rozwala i muszę go poprawiać co pięć minut, ale i tak też go lubię nosić. Chyba że już muszę być ekstra leniwa, żeby nie umyć włosów, wtedy używam suchego szamponu, ale szczerze mówiąc nie przepadam za nimi, bo zostawia na moich ciemnych włosach ten biały talk. Jeżeli chodzi o strój, to oczywiście siedzę w dresie, chyba że jest lato, no to krótkie spodenki. Tutaj mam akurat spodenki z Nike'a i t-shirt z Bershki, ale zazwyczaj chodzę w ogóle w jakimś starym, takim starym, za dużym t-shircie. No mówię, zazwyczaj wygląda milion razy gorzej niż w tym filmie. Zresztą wiecie, jak to jest w te lazy day.
No, ewentualnie jeszcze piżama. Tak, kto z Was nie spędza czasami całego dnia w piżamie? Jeśli chodzi o jedzenie i picie, to tutaj tak samo jestem zbyt leniwa, żeby chociaż dodać jakąś cytrynę do wody albo lód. Ja mam w pokoju pełno tych małych butelek po wodzie i zawsze mi się kończą i nie mam co pić. A jeżeli chodzi o jedzenie, to ostatnio w lato w ogóle ja strasznie lubię jeść słonecznik. To jest dla mnie taki smak dzieciństwa i, i potrafię siedzieć i tak łuskać, łuskać, łuskać. Pamiętam, jak byłam młodsza, to jadłam dziennie całą paczkę.
Down to the ocean floor, your dark brown.
Co robię w leniwy dzień? Yy, tak naprawdę nic, tak naprawdę leżę w łóżku cały czas z telefonem, z laptopem i ogólnie u mnie zawsze leci muzyka, więc ja cały czas coś śpiewam, tańczę. Dookoła łóżka mam syf, o, tutaj są jakieś skarpetki, bo ja mam tak zawsze, że jak leżę na łóżku, to w ogóle zdejmuję skarpetki, ale potem robi mi się zimno, więc szukam jakichś na podłodze i je zakładam. O, tu znalazłam jeszcze okulary, proszę bardzo. I sobie leżę z misiem, kiedy już jest mi tak nudno, że po prostu nie mogę wytrzymać i mnie roznosi, to się po prostu turlam po łóżku i zastanawiam się, co dalej zrobić z moim życiem.
Stay up for the sunrise, make a wish.
No ale tak to mówię, zazwyczaj siedzę na telefonie albo komputerze. Ktoś by pomyślał, Ola, masz luźny, wolny dzień, to nagraj coś, zmontuj jakiś film, zawsze narzeka, że nie masz czasu. Ale wiecie, każdy ma taki leniwy dzień, że po prostu nie chce się nic, więc ja w takie po prostu oglądam w ogóle jakieś stare filmiki na YouTube, bo już wszystkie najnowsze mam obejrzane. No i siedzę z tym telefonem, jak mnie już zaczynają boleć palce od trzymania tego telefonu, to sięgam potem po laptopa.
Shaped by the ocean waves. It's a night to stay up.
I tutaj też szukam sobie jakiejś muzyczki. Ja ogólnie uwielbiam siedzieć na Spotify'u i praktycznie cały czas szukam jakiejś nowej muzyki, szukam nowych playlist, tworzę nowe playlisty. Tak jak widzicie, bardzo męczące zajęcie. Idę spać, żartuję. <laughs> No, także tak jak mówiłam, tańczę, śpiewam i po prostu spędzam czas sama ze sobą. Dobrze jest też mieć czasami taki dzień po prostu dla siebie. O, oczywiście włosy mi się rozwaliły, więc je poprawiam. No i Spotify, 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 serio, mogę tam spędzać po prostu całe dnie. Mojego Spotify'a macie w opisie i tam możecie sobie słuchać moich playlist. Cały czas pracuję nad jakimiś nowymi. Akurat tutaj dodałam nowy film ostatnio, więc odpowiadam na wasze komentarze. Uwielbiam, jak jest taki świeży film i jest dużo nowych komentarzy i mogę po prostu siedzieć i odpisywać. Też często dlatego tam mam telefon obok, bo jak piszecie mi jakieś pomysły na filmy, to sobie je zapisuję, dopisuję do mojej listy i czekają w kolejce na zrealizowanie. Nie jestem jakąś wielką fanką filmów i seriali, ale akurat The Hundred jest moim ulubionym. Co prawda już go skończyłam, tutaj akurat oglądałam ostatni odcinek. No i ewentualnie, jeżeli mam jakiś film do dokończenia, to go kończę. Jeżeli chodzi o montaż, ale szczerze mówiąc zazwyczaj mi się po prostu nie chce. No i już mi się znudził laptop, więc wracam do telefonu. Co robię? Jak już wszystkie social media przejrzałam, przeskrolowałam całego Instagrama po milion razy, no to Candy Crush, moja ulubiona gra. Ściągnęłam ją przed egzaminami gimnazjalnymi i strasznie żałuję, bo tak mnie wciągnęła.
Czasami też wchodzę na Aska, odpowiadam wam na jakieś tam pytanka, także mojego Aska macie w opisie, zapraszam was tam. No i Instagram, ostatnio Instagram to moja ulubiona aplikacja, także koniecznie mnie obserwujcie, bo dodaję dużo nowych, fajnych zdjęć. Czytam wasze komentarze, odpowiadam, przerabiam zdjęcia. Ja jestem taką osobą, która lubi sprzątać, więc jeżeli mam wolny czas, to siadam do jakiejś szafki, stawiam sobie jakieś pudełko albo siatkę obok i wszystkie jakieś niepotrzebne rzeczy wyrzucam i tam pakuję. No i robię porządek, przeglądam, żeby nie zbierać zbędnych rzeczy, bo tego nie lubię. No i sprzątanie to strasznie męcząca czynność i ogólnie leniwy dzień, wiecie, tak strasznie męczy to leżenie w łóżku, że w końcu trzeba iść spać.